Q-Technology Rewolucja w zakresie dobrego samopoczucia i wydajności dzięki biohackingowi. Nazywam się Nicolas Desjardins, założyciel Q-Technology. W tym filmie odpowiem, używając mojego wirtualnego awatara, na kilka pytań, które możesz mieć. Dziękuję za wysłuchanie. Czym jest Q-Technology i jak działa? Zanurzmy się w świat urządzeń Q-Technology, wyjątkowej innowacji łączącej inżynierię, biofizykę i neuronaukę, aby w naturalny sposób zoptymalizować Twoje ciało. Odkryj tutaj specyfikacje techniczne i szczegóły, które czynią każdy produkt Q wyjątkowym. Urządzenia Q-Technology to obwody elektroniczne emitujące biokompatybilne częstotliwości, inspirowane częstotliwością Schumanna i częstotliwością embrionalną. Konkretnie wychwytują otaczające fale elektromagnetyczne, takie jak te z Wi-Fi i urządzeń elektronicznych, i przekształcają je w fale korzystne dla układu nerwowego. Działając bezpośrednio na centralny układ nerwowy, produkty Q ułatwiają optymalne ułożenie postawy, redukując napięcie i poprawiając mobilność. Redukując zakłócenia elektromagnetyczne, organizm lepiej wykorzystuje swoją energię, zwiększając wytrzymałość i zmniejszając zmęczenie. Zoptymalizowane sygnały umożliwiają lepszą komunikację między mózgiem a mięśniami, pomagając w regeneracji mięśni i koordynacji. Każde urządzenie Q składa się ze zminiaturyzowanego obwodu drukowanego zamkniętego w trwałej obudowie. Obwód ten zawiera przetwornik częstotliwości zaprojektowany do wiernego odtwarzania częstotliwości inspirowanych przez Schumanna lub częstotliwości embrionalnej. Częstotliwości te stymulują układ nerwowy i optymalizują homeostazę organizmu. Obwód jest aktywowany przez promieniowanie otoczenia, a następnie wytwarza interakcję elektromagnetyczną z organizmem ludzkim, zarówno poprzez mechanizmy absorpcji, jak i emisji. Wychwytując otaczające częstotliwości, urządzenie gromadzi energię, którą następnie rozprowadza do ciała z określoną częstotliwością, dla której zostało zaprojektowane, niezależnie od tego, czy jest to częstotliwość embrionalna, czy częstotliwość Schumanna. Technologie Daytime Q występują w trzech modelach: Q jeden, Q S i Q Ultra. Jak to działa? Skuteczność produktów Q opiera się na zdolności układu nerwowego do reagowania na naturalne częstotliwości. Emitując te sygnały, urządzenia Q pozwalają mózgowi lepiej interpretować sygnały odbierane przez organizm, poprawiając w ten sposób między innymi równowagę, postawę i walkę z bólem. W mniej niż dwanaście sekund użytkownicy mogą odczuć efekty posturalne, wzrost równowagi, siły i mobilności. Możliwe jest nawet wykazanie odporności na pola elektromagnetyczne za pomocą testów przed i po.
Dlaczego warto wybrać technologię Q? Opierając się na zasadach biofizyki, Q-Technology oferuje pozbawione skutków ubocznych rozwiązanie przywracające równowagę posturalną i nerwową. Każde urządzenie projektowane jest tak, aby działało latami bez konieczności wymiany i konserwacji. Przetestowana przez ekspertów technologia Q jest wykorzystywana przez sportowców i pracowników służby zdrowia w kilku krajach ze względu na jej natychmiastowe i długoterminowe korzystne skutki. Krótko mówiąc, Q-Technology to niezbędna innowacja w biohackingu dla tych, którzy szukają naturalnego sposobu na optymalizację swojego zdrowia i wydajności. Dzięki unikalnemu połączeniu neuronauki i biofizyki wspiera Twój organizm w optymalnym codziennym funkcjonowaniu. Odkryj różnicę dzięki Q-Technology. Już teraz umów się na wizytę w punkcie badawczym.